Cześć wszystkim, z tej strony szybki jak pociąg P K P z Przemyśla do Kołobrzegu Jakub Martewicz, autor komiksowy, twórca takich komiksów jak Henryk Kaydan, Eurydyka i Kocia Planeta. Witajcie na kanale Komiksowa Nawijka, na którym nawijamy o komiksach od strony artystycznej, warsztatowej, kuchni. I dzisiaj nawijemy sobie o komiksie Valerian, no bo przyznam się Wam bez bicia, że rzeczywiście za mało jest tych europejskich czy innych od amerykańskich komiksów na naszych nawijkach. No ale winny jestem tylko ja i moje okrutne lenistwo, bo półka czy regał z komiksami europejskimi leży o wiele dalej niż półka z komiksami amerykańskimi. I choć w łeb sobie strzel, nie zawsze mi się chce po wszystko sięgnąć, no skoro mam pod ręką różne Savage Dragony, Conany, Avengersów, jakichś Spider-Manów albo tego Bad Boya, którego sobie niedawno kupiłem. Słuchajcie, lajsnąłem się na Batman Spawn The Deluxe Edition i jestem w skowronkach, jestem zadowolony. Jak Bronisław Pawlik w Alternatywy cztery. Bo ja wprawdzie mam tego Bad Boya oryginalnego, Spawn Batman to się nazywało wtedy i było pióra Franka Millera i rysowane przez Todda McFarlana, no ale tu jest też wersja Klausa Jansona, którą ja tylko tak pobieżnie znałem i całkiem sporo reprodukcji oryginalnego artu, także o mały włos, gdybym był znalazł mój oryginalny Spawn Batman, który gdzieś mi się zapodział, chciałem go bardzo porównać i chcę ciągle to zrobić, no to dzisiaj nawijka byłaby o Spawn Batman, no ale że nie ma, panie, gdzieś jest, ale no wiecie, wiedziałem kiedy chowałem, no to pojedziemy z Valerianem, no ale nie żeby było gorzej, bo yy, jestem pod wrażeniem tego komiksu. Żeby nie było, że kupuję tylko po angielsku i tak dalej, bla bla bla, prozaiczny powód jest taki, że kiedyś robiąc zakupy, dokupiłem sobie z ciekawości jednego Valeriana, bo chciałem zobaczyć, miałem ochotę po prostu na album, fizycznie przejrzeć sobie trochę rysunki Mézières, żeby to nie tylko widzieć w internecie, gdzie bardzo często je sprawdzałem, ale również widzieć live. Ja się Mézièrem i w ogóle Valerianem interesowałem już od dłuższego czasu, zwłaszcza kiedy rysowałem komiks, który się nazywa Kocia Planeta. W jaki sposób twórcy europejscy reprezentują kosmos? No bo w amerykańskim komiksie to jest dosyć łatwo. Kirby i wszystko inne idzie dalej. Trochę Fantastic Four, może Johna Byrne'a, ale przede wszystkim John Buscema i jego Silver Surfer, Tom Palmer na tuszu, który niesamowicie wzbogacał tam różnymi detalami te wszystkie kosmiczne pejzaże. Potem Ron Frenz w tuszu Brita Bredi-, Bretta Breedinga i tak dalej, więc tam mniej więcej wiem, jak się poruszać i wiem, że tak powiem, z czego zżynać. No, nie zżynam nigdy bezpośrednio, ale zawsze inspiruję się jakoś, bo warto to robić, nie warto wymyślać koła na nowo. No, a natomiast właśnie jak sięgałem do tych komiksów europejskich, to studiowałem Valeriana, studiowałem Mebiusa i studiowałem Paula Gillona. Byłem bardzo ciekaw. Paul Gillon to jest w ogóle mój ulubiony europejski rysownik, ale myślę, że tutaj Mézières, Mézières się wymawia. Słuchajcie, nie pytajcie mnie, jak się wymawia po francusku, bo jak się ktoś będzie śmiał z mojej francuskiej wymowy, to za karę na następnej nawijce będzie musiał dziesięć razy po francusku powiedzieć swoje własne imię. I tyle. <laughs> Więc nie czepiajmy się, bo to nic nie daje. Wiecie, my się w ogóle za dużo czepiamy.
Bądźmy mniej czepialscy i więcej się interesujmy tym, co pozytywne, bo moim zdaniem to zawsze coś daje. Dobra, Brooklyn Line, nie mam zielonego pojęcia, jak się to nazywa po polsku, ale chyba już mówiłem, że kupiłem to przypadkiem po prostu jako jeden album. Tak, powiedziałem to, więc do rzeczy, do rzeczy. Kosmos. Tak, zaczynamy tu z bardzo fajnych właśnie plansz, bo zobaczcie, od razu mamy ujęcia otwierające komiks, które są z kosmosem związane. No i tutaj na, naprawdę bardzo ciekawe są rezultaty, bo myślę, że gdzieś tam jednak u spodu leży trochę czarnego tuszu, no a tutaj gąbka nasączona, albo gąbka, albo jakaś szmatka, albo może jakiś dry brush, czyli pędzelek nasączony białym korektorem. Świetna rzecz. No a tu z kolei czarny tusz trochę wylany, nie? Czyli musiał w pewnym momencie z tej czerni przejść tutaj w jaśniejsze klimaty, no jak to zwykle bywa, tu gdzieś kosmos, tu jakaś quasi atmosfera, czy przynajmniej coś, co powinno robić wrażenie, że coś się rozjaśnia. No i tutaj przyłożył już tusz, przyłożył gąbkę maczaną w tuszu, także zobaczcie, moim zdaniem tutaj działa z czarnym tłem, tutaj działa z białym tłem, a wygląda to bardzo płynnie, nie? Nie widzimy tego, tej granicy, no może oprócz tego panelu. Niby coś niepozornego, niby coś, co powiedzielibyśmy, o, nie zabrało za dużo czasu, no ale też wymaga to pewnej ilości pomyślunku i zawsze warto mieć przy sobie szczoteczkę, gąbkę i tak dalej, jakąś szmateczkę, którą można nasączyć czy korektorem, czy tuszem, żeby takie właśnie efekty osiągnąć. W ogóle Mézières jest bardzo ciekawym przykładem tego, w jaki sposób można stosować różne efekty i to nie tylko kosmiczne. Bo ja powiem Wam, że cyfrowo, jak patrzyłem na jego komiksy, to aż tak się może nie zafascynowałem różnymi innymi aspektami niż właśnie tymi kosmicznymi różnymi rozbłyskami i asteroidami, statkami, bo on świetnie też projektuje różne kosmiczne elementy, które miałyby być wytworem jakiejś kultury, a nie tylko natury. No niemniej jednak teraz widzę, jak bardzo kreskówkowe, w jak najbardziej pozytywnym tego słowa znaczeniu są jego postaci. To jest człowiek, czytałem troszkę o nim przed tą nawijką, byłem bardzo zainteresowany. To jest człowiek, który też skończył szkołę graficzną, to widać od razu, że to jest ktoś, kto żył też z tego, że no, porządnie rysował. Nie ma tutaj brania jeńców w ogóle. Mimo że jest to przefiltrowane przez taką kreskówkową trochę wrażliwość, to jednak tutaj widać na każdym kroku wielką kompetencję i tym rysunkom po prostu nic nie można zarzucić. Owszem, są tu pewne manieryzmy, pewien, w pewien specyficzny sposób rysowane twarze. No tutaj trochę nawet jakbym te usta trochę a la Kirby. Ciekawa rzecz w ogóle. Z tego co pamiętam, Mézières był też trochę zafascynowany komiksem amerykańskim. No ale zobaczcie tutaj, yy, czyż to nie jest coś, co może nas inspirować, kiedy tworzymy obce światy? Jest ich kilku, jest kilku komiksiarzy, które, którzy potrafią takie obce światy perfekcyjnie stworzyć i myślę, że Mézières do nich jak najbardziej należy. Innym jest Moebius, ale patrzcie na to, to jest w ogóle z punktu widzenia takiego rzemiosła. Tutaj kolorów nie nakładał Mézières, ale żeby taki obrazek zrobić, to trzeba już mieć w głowie jakieś kolory.
Trzeba mieć w głowie, że tu będzie rozjaśnione, fajnie wzbogacone tu kontrastem. E, wszystko białe, trzeba mieć trochę cierpliwości w łapie, żeby nie przesadzić ze szczegółami, żeby nie przytkać tego, tylko tutaj przytkać, tutaj takie debris, yy, które coś tam, jakieś mambo jumbo kosmiczne, ale zobaczcie, jakie wrażenie trzy D. Jak od razu yy, nie musimy rysować zbyt wielu postaci, yy, myślę, że powstało to w miarę szybko, no ale w głowie gdzieś się kotłują te niesamowite koncepcje. To jest trudno, to jest bardzo trudno wymyślić coś od zera, bo bardzo łatwo jest przenieść swoje własne doświadczenia, swoje własne imprintingi z umysłu, które mamy na przykład w sprawie architektury, na kartkę i zrobić z tego ziemskie miasto, zrobić z tego miasto z trzynastego, czternastego wieku albo jakieś inne, albo zerżnąć z jakiegoś designera filmowego. Ja myślę, że Mézières tutaj jest całkiem oryginalny i te plansze świadczą o tym, że on na każdym kroku miał mnóstwo fajnych pomysłów designerskich. Nic dziwnego, że potem zatrudniono go do wspomagania choćby przy piątym elemencie, bo to jest ktoś, kto naprawdę wie, w jaki sposób zainteresować czytelnika czymś obcym. I tak jak mówię, to jest bardzo trudne wymyślić coś od zera, bo o ile łatwo jest sobie, wiecie, osadzić komiks czy film w realiach historycznych, to my mniej więcej wiemy, jak się ludzie ubierali, jak się budowało budynki, jak wyglądała mniej więcej przestrzeń wokół nas. O tyle w kosmosie, takim sci-fi, nic nie wiemy. Musimy wszystko sobie wymyślić, więc o ile jesteśmy, fakt, trochę ograniczeni tym, w jaki sposób rzeczy działają, no zlew zawsze będzie, czy kran będzie tak samo dostosowany do potrzeb człowieka, to jednak wszystkie te pozostałe rzeczy, inne rasy, inne budynki, inna roślinność i tak dalej, inne pejzaże, to jest rzecz, którą jak się wymyśla od zera, to no, bardzo łatwo spłaszczyć, a Mézières tego nie spłaszcza. Fajnie działają jego wszystkie sceny, takie bym powiedział rodzajowe, jest to bardzo europejskie, do cna, bym powiedział, że to jest taki, taki filar komiksu europejskiego, Valerian. I wiecie co, to nie jest cyzelowane, tu widać, zobaczcie, jak tu widać pociągnięcia. Ja myślę, że to jest w dziewięćdziesięciu procentach pędzelek, zdziwiłbym się, gdyby tak nie było. Może trochę jakiejś miększej stalówki, ale miękką stalówkę używają bardziej Amerykanie, oni mają fetysz tych swoich huntów. Europejczycy są bardziej skoncentrowani na samym pędzelku i powiem Wam tak, jak, jak to mówił Joe Kubert, to nie jest w narzędziu, dajcie mi jakiekolwiek narzędzie, a zrobię coś z tym, to jest po prostu w łapie i to widać. Tutaj Mézières nie bierze jeńców, to znakomite oddanie. To jest chyba Paryż w tym, w, no, w deszczu. Super. No i tak jak mówię, te twarze, nie każdemu może się podobać ta maniera, ale to nie w tym rzecz, bo to jest po prostu maniera, to jest styl. Chodzi o to, że to jest zupełnie bez zarzutu, jeżeli chodzi o pewną dynamikę. I zobaczcie, jaka wielka przepaść między właśnie tymi rysunkami, które są z ręki, one są trochę przefiltrowane przez taką wręcz karykaturalną manierę. No ale jakże to jest piękne w porównaniu z tym, co dzisiejsi chociażby amerykańscy twórcy tworzą w oparciu o Photoshopa, czy różne fotoreferencje, fotostaty, ten tracing wszechobecny dzisiaj. Jakie to jest nudne, miałkie w porównaniu z tymi, no owszem, czasami trochę szybkimi, czasami trochę takimi specjalnie pospieszonymi maźnięciami pędzelka, które tutaj pokazuje Mézières.
Ja jestem zupełnie kupiony i myślę, że roboty tutaj też było co niemiara. Ale to jest robota mistrza, to nie jest, wiecie co ja myślę, jak na to patrzę, że to jest, że to jest dużo roboty takiej konkretnej, a mało takiego pieprzenia i mało zastanawiania się, co robić. I to widać. To widać, że ten ziom był sprawny, co nie znaczy, że nie był pracowity. No niestety Mézières już nie żyje, więc żadnych nowych przygód Valeriana już niestety z jego udziałem przynajmniej nie zobaczymy. Nie wiem, czy jest tam to jakoś wznawiane, przyznam, że musiałbym poczytać. Ale ukazało się sporo tomów i na wszystkie, myślę, warto sobie spojrzeć. No zobaczcie tutaj, jak fajne. I to, jak mówię, szybka gra pędzelkiem. Tu, nie, tu Mézières nie bierze jeńców. To jest po prostu widać, że nawet niekiedy nie do końca mu tam gdzieś atrament, znaczy ten tusz trzyma. Mimo to on jedzie dalej i tyle. I zdziwiłbym się, gdyby on dużo poprawiał. Tutaj widać wprawę wręcz karykaturzysty, a karyka- karykaturzysta to jest, wydaje mi się, zawsze jeden z takich najtrudniejszych chyba rysunkowych zawodów, który musi zawsze na poczekaniu zrobić dobry efekt. I to jest bardzo trudne w przypadku rysowania, no bo jak mamy do dyspozycji gumkę i ołówek i sobie możemy nimi działać, no to spoko, nie? Ale jak musimy jeszcze, jak ktoś patrzy ci na łapy, zrobić coś, co musi spełnić czyjeś oczekiwania, no to wymaga stalowych nerwów. Ja zawsze podziwiałem karykaturzystów i uważam, że to jest jeden z naprawdę najtrudniejszych zawodów świata. No nie wiem, czy najstarszych, ale niech się tutaj nikt nie obrazi. Słuchajcie, te wszystkie takie sceny, one kryją w sobie wielką energię. To jest cudowne. Ja myślę, że to jest w ogóle cudowne, te, te mnogość planet tutaj. Zobaczcie też, kiedy trzeba, to potrafi również grać kontrastem. Myślę, że te plansze w czerni i bieli nie mniejsze, a może nawet kto wie, czy nie większe robiłyby wrażenie niż to, co widzimy tutaj. No i znowu powrót do tych wspaniałych wież. Tutaj trochę a la Paul Gillon. Paul Gillon kojarzy mi się z jakiegoś dziwacznego powodu z Neilem Adamsem i z Johnem Byrne'em, bo w ich pracach widzę, jakkolwiek są to bardzo różne style, nie, nie biegnijmy od razu, żeby za wiele porównywać, ale chodzi o to, że to dążenie do takiej posągowej trochę doskonałości, do, tej, do tego takiego realizmu, a jednak przerobionego przez porządny komiksowy filtr jest tam widoczne i myślę, że takie geometryczne pociągnięcia nie byłyby całkiem obce czy Byrne'owi, czy Gillonowi właśnie. Tu już widzimy więcej trochę tego czystego Mézières'a, który nie jest za bardzo skupiony na tym, żeby to jakoś tam cyzelować, po prostu robi prawdopodobnie dość szybki szkic i jedzie, mając te efekty w głowie. Ja sobie to tak wyobrażam. To widać, że to nie jest zmęczone. No, to jest, to jest to, co chciałem powiedzieć. To nie jest komiks zmęczony. I może dlatego też taki atrakcyjny, taki piękny, no bo raz zauważyłem, że śnieg jest zrobiony jako taki trochę korektor. Kto wie, może tutaj trochę kolorysta czy kolorystka, już nie pamiętam. W każdym razie osoba nakładająca kolory miała z tym do czynienia, podczas gdy na innych planszach, które widzieliśmy, śnieg był po prostu Te obwody, obwódki śniegu były zaznaczane tuszem, no co potem koloryście sprawia niesamowitą trudność, żeby to zrobić, bo ktokolwiek kiedyś działał z takim śniegiem, nakładając na niego flaty, <laughs> czyli te płaskie kolory podstawowe, to wie, jak bardzo można się tym zmęczyć. Słuchajcie, niewiele jest rzeczy, w ogóle niewiele jest rzeczy gorszych i cięższych i bardziej godnych godziwej zapłaty jak praca kolorysty, zwłaszcza tego, który nakłada flatsy. Bo każdy głupi, każ-, każdy debilek może sobie, słuchajcie, nałożyć fancy kolory, nie? Jak już ma to wszystko rozłożone na odpowiedniej warstwie. To jest nie sztuka, Holender jasny, ale zrobić te płaskie, dopóki nie ma, a przynajmniej do, do niedawna jeszcze nie było takiej jasnej technologii, która by bardzo szybko umieszczała ci flatsy. Myślę, że A I to zmieni. Myśl, jestem pewien, że A I to zmieni i tam były trochę środki w Photoshopie na to, jakieś workaroundy, nakładki, wtyczki. Ja kiedyś to widziałem, kiedyś tego używałem trochę. To jednak nie działały one doskonale. Myślę, że A I tutaj bardzo dużo pomoże i jeżeli jeszcze nie ma czegoś takiego, bo przyznam, że tych nowych Photoshopów nie używam zupełnie od kilku lat, to, to na pewno niedługo będzie. No to ułatwi tą, to, tę pracę i niech Bóg błogosławi tego, który albo już wymyślił, albo wymyśli narzędzie, które całkowicie pozbawi pracy ludzi, którzy nakładają flaty, bo od tego się można umęczyć, a efektu, panie artystycznego, nie ma, bo <laughs> mogą to być nawet flaty fioletowo-zielono-różowe na całej planszy, a potem i tak ostateczny Michał Anioł, który do tego tylko od niechcenia usiądzie, żeby to poprawić swoim stylem, wszystko zmieni. Więc ci, cicha chwała dla tych wszystkich męczenników, którzy nie czekając na oklaski, tę czarną robotę dla tych słynnych kolorystów robili. No tak to jest. Byli też ludzie, którzy, wy, ten, którzy wypełniali czernie na przykład, nie? No i tutaj mamy, zobaczcie, znowu trochę śniegu. O, tutaj na przykład jest dobry przykład śniegu, który jest po prostu z obwódkami czarnego tuszu. No i zobaczcie, czyż nie kunsztowne są tutaj te wszystkie napisy. To jest już Nowy Jork, to są ulice Nowego Jorku, to jest chyba Brooklyn, jeżeli się nie mylę. Tak. No yy, i tyle, słuchajcie, no nie wiem, to jest niesamowita rzecz w ogóle, no i też architektonicznie wielki kunszt. To nie jest, że to on to z fotografii zerżnął. Założę się, że takiej dokładnej fotografii, no może niektóre były, ale, ale nie miał, to, to nie chodzi o to, że on brał fotografię i rysował to, co jest na fotosie, nie? To jest to, co ja zawsze próbuję powiedzieć na tych nawijkach. Tylko tu chodzi o to, że on po prostu miał fotografię, wiedział, jak wyglądają budynki i sam sobie wybrał perspektywę. Rozłóż perspektywę sam. Nie opieraj się o fotografię, nie opieraj się o to, co ci ktoś daje. Tylko weź sobie tygrysa, figurkę, obracaj ją i poznaj ze wszystkich stron. I wtedy to działa. Wtedy możemy mówić o prawdziwym mistrzu. No i zobaczcie, ktoś, kto nie tylko daje nam takie sceny miejskie, no ale też ktoś, kto ma pojęcie, jak wyglądają ludzie. A przy tym duże głowy, małe ciałka. Wydawałoby się, że to nie powinno działać, bo z tego bardzo łatwo zrobić dziecko. Jak się da dużą głowę i małe ciało, to bardzo łatwo spieprzyć proporcje. To jest, słuchajcie, tak łatwo, jak jest łatwo spieprzyć proporcje ludzkie, to niewiele jest prostszych rzeczy. Ja jestem pierwszy winny i myślę, że nie jeden rysownik się do tego przyzna.
Natomiast tutaj Mézières, mimo że te proporcje nie powinny działać, bo są zabawne, są trochę wy, mm, uwypuklone, to moim zdaniem wychodzi to rewelacyjnie. Ka- na każdej stronie się czegoś uczę. Na każdej stronie się czegoś uczę. Super. Tutaj widziałem troszeczkę też suchej, gdzieś tam suchego korektora, takiego przejechanego, tworzącego mgłę na poprzednich stronach. Może uda nam się do tego wrócić. Chciałbym to pokazać, jeżeli ktoś jest zainteresowany takimi e, efektami, bo bardzo mnie to zachwyciło. O, tutaj na przykład. O, widzę, że nie tylko zostawił tutaj Mézières trochę białego, ale też widać, że troszeczkę może korektorem przejechał. Gdzieś tam wcześniej widziałem też podobne rzeczy. No i tak jak mówię, tutaj znowu ten taki niedorobiony czasami tusz. To widać tutaj, że nie zależało mu na technicznej precyzji. To nie jest to cyzelowanie widoczne chociażby na przykład u Paula Gillona, tylko to jest bardziej organiczna kreska. Myślę, że organiczne to jest słowo, które Mézière'a bardzo, bardzo dobrze oddaje. Słuchajcie, więcej potrzebujemy tego omawiać na nawijkach. Jakbym tak miał być zupełnie szczery, to powiem Wam, tylko nie śmiejcie się ze mnie, że czasami niektóre maniery to wręcz mi przypominają, wiecie kogo? Papcia Chmiela. Jak sobie widzę te, te twarze tutaj, nie? To jest wręcz aż tak karykaturalne i rysowane tak od niechcenia, a przy tym tak dobre. To jest prawdziwa sztuka. No i tak jak mówię, zobaczcie, prawdopodobnie nie miał Mézières do dyspozycji fotografii z wewnątrz limuzyny, ale prawdopodobnie sprawdził, jak limuzyna wygląda w środku i dzięki temu mógł przenieść we właściwej perspektywie to, co chciał rzutować swoją wyobraźnią. I o to właśnie chodzi, słuchajcie, i o nic więcej. Ale świetne rzeczy. No i też super gra kontrastem, nie? Bardzo fajny trik, on zawsze coś daje, ja też się go staram czasami stosować. Jak macie śnieg, no to zostawcie ten, tę tę ramkę y, otwartą na dole, nie? To tym bardziej potęguje tu ciężko do góry, tu lekko na dole, ale to właśnie powoduje, że ten śnieg się bardziej uwypukla. To jest podstawa i tutaj świetnie, że Mézières ją stosuje. Fajna gra tymi wzorkami na płaszczu. Niektórzy Amerykanie zostawiali to wręcz niewykrzywione w różnych zagięciach materiału. Tu Mézières sobie fajnie z tym radzi, myślę, że znajduje taki złoty środek. Trochę to wykrzywia, ale też bez przesady, wie, na czym skończyć i kończy się na tym, że nakłada parę grubszych linii pędzelka. To i ciekawy efekt jest bardzo. Jak się przypatrzymy, to zobaczcie, śnieg, ale skubany to zrobił. To jest, kurde, wiecie co to jest? On nie, zda, nie dał tu korektora, jak widzicie ośnieżony ten, ja Wam pokażę z bliska. On, to nie jest korektor na tym jego płaszczu, tylko to jest skubany czarnym tuszem osiągnął ten efekt. I to jest, to jest, zobaczcie, on zrobił kropki czarnym tuszem, a wygląda to rzeczywiście, że ma napadany śnieg. Owszem, tutaj jest korektor już niżej prawdopodobnie, albo może obrysowane białe plamki, ale tu nie, tu nie widzę, tu jest więcej raczej czarnego niż białego. To jest, to, to świadczy o tym, że mamy do czynienia z mistrzostwem i z ziomem, który naprawdę wiedział, co robi. Naprawdę wiedział, co robi. Bo to, nie, to, to trzeba już myśleć wtedy, to wiecie, jakie to jest myślenie? To jest takie myślenie, z, z, zrobię to fajnie, wiem, jak to zrobić i zaoszczędzę sobie roboty później, nie będę latał z korektorem jak głupi, nie? Więc to jest to.
Zobaczcie, jak fajnie działa tutaj ten panel. E, bardzo fancy, szmency, przyciąga uwagę, a przy tym jakie skromne środki. Myślę, że gdyby tam dodać ciało, to, to nie wiem, jakby, <laughs> czy by to jakoś tam działało sensownie. Zawsze się nad takimi rzeczami zastanawiam, no ale właśnie trzeba prawdziwego mistrza, żeby tak skromnym środkiem powiedzieć tak wiele. Naprawdę jest to przyciągający uwagę panel. I tak samo te, te, te panele z Laureliną tutaj. Ja myślę, że też bardzo ładnie i bardzo nietypowo. I gdzieś tu się też przewija ten Kirby taki. Jestem bardzo ciekaw, czy gdzieś nie było tutaj jakichś wpływów. Zwłaszcza w ustach. Nie tylko kobiet, ale też mężczyzn. To jest to, co pokazywałem. Patrzcie, tu wręcz, wręcz to jest taki wręcz fashion design trochę. Naprawdę, że można się tutaj dopatrzeć kopalni niesamowitych trików. Dziwne te cienie pod oczami, a jednak one uchodzą, stwarzają wrażenie trochę takiego lekkiego, bym powiedział, lekkiego domu publicznego, pardon my French. No ale może taki też miał być trochę efekt tego przybrania Laureliny, więc moim zdaniem został on jak najbardziej osiągnięty. I tyle. Fajny wybuch, trochę a la Joe Kubert tutaj te linie. Gdyby one bardziej przechodziły z czarnego w biały, troszeczkę bardziej zwężającymi się czarnymi liniami, no to mielibyśmy już trochę bardziej rzecz zbliżoną do Kuberta, jeżeli chodzi o sam, sam warsztat. Niemniej jednak taki bardzo jasny wybuch, krzyczący ostrymi liniami na tle czarnego nieba, to jest coś, co Joe Kubert też bardzo stosował. No i te, ten panel zamknięty w panelu to jest też coś charakterystycznego dla Kuberta, zwłaszcza z czasów Tarzana, więc jak najbardziej rzecz godna naśladowania i uwagi. My dzisiaj zapominamy, jak, fajn, jak fajne są triki, które były stosowane przez tych mm, klasyków. A tymczasem borem lasem, moim zdaniem, powinniśmy do nich wracać. Słuchajcie, to chyba wszystko. Fajna rzecz na zakończenie. Zobaczcie, jaki fajny gradient tutaj. I znowu jedzie ten śnieg tym, tym czarnym tuszem. Niewiele korektora, który znaczy te białe obwódki na ubraniach tych ziomów. Słuchajcie, no kopalnia wiedzy na temat komiksów. Myślę, że tu jest praktycznie nie ma niczego, co by nie działało. Jestem pod wrażeniem Valeriana, tego poszczególnego tomu. Losowy album wybrany chyba z tego, co pamiętam, gdzieś ze środka twórczości Mézières'a i Christina. Christina znam też z jego współpracy z Enki Bilalem. Też musimy sobie tutaj zrobić to na tej nawijce. Też jest tam o czym pisać do domu jak najbardziej. Chociaż trochę scenariusze, takie bym powiedział, europejskie, Europejczycy, zwłaszcza Francuzi, zawsze mają tendencję do przeintelektualizowania, czy no, tak mi się wydaje, niektórych rzeczy. E, tymczasem ja tylko żałuję, że Taurus Media, wydaje mi się, że to jest wydawnictwo, które wydało te ostatnie integrale, nie trzyma w druku, a, a przynajmniej nie, na gildii nie widziałem wszystkich tomów Valeriana i Laureliny, bo myślę, że naprawdę powinniśmy to wszyscy znać na pamięć i e, nadrobię te braki, znajdę moje stare komiksy, kupię sobie te integrale, bo panie, naprawdę warto. Jeżeli podobają Wam się moje nawijki, to bardzo proszę pamiętajcie, żeby polajkować, posubskrybować, skomentować, bo to zawsze coś daje. Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, no i do następnej nawijki.